Witajcie, kochani. Chciałabym dzisiejszą naszą modlitwę kobiet zacząć od znanego fragmentu z Ewangelii Jana, 10 rozdziału, 10 wersu. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby owce miały życie i miały życie w całej pełni. I to życie w całej pełni. W innym fragmencie miały życie w obfitości. Chciałam dzisiaj skierować to słowo zachęty do Was i do siebie również i zaprosić siebie i Was do miejsca obfitości, do miejsca obfitowania. Jezus w tym słowie zaprasza nas do tego, żebyśmy weszły do miejsca obfitowania. W tym fragmencie, który przeczytałem przed chwilą, jest mowa o dwóch miejscach. Pierwsze miejsce to miejsce braku, miejsce, gdzie przychodzi złodziej, po to tylko, żeby kraść, zabijać i niszczyć. A drugie miejsce to miejsce, gdzie Jezus daje życie, gdzie On jest pasterzem, my jesteśmy Jego owcami, On przychodzi po to, żebyśmy miały życie i miały je w obfitości. W którym miejscu jesteś na ten moment? Jeżeli jesteś w miejscu obfitości, zachęcam cię do tego, żebyś podzieliła się w komentarzu, jak się tam znalazłaś i jak się tam czujesz i czego doświadczasz, jakiej obfitości. Natomiast jeżeli jesteś właśnie w tym drugim miejscu, gdzie czujesz się okradana przez złodzieja, przez przeciwnika, okradana, zabijana i niszczona, to przez to słowo chciałam zachęcić Ciebie i siebie do tego, żebyśmy wyszły z tego miejsca i weszły do miejsca, które Jezus dla nas przygotował, do miejsca obfitości. Zapraszam na naszą modlitwę kobiet. Wiecie, te dwa miejsca, miejsce braku i miejsce obfitości, są pewnym faktem. Jest to pewna duchowa, a także fizyczna rzeczywistość. Zauważcie, że nie ma tutaj jakby miejsca pośredniego, że ja jestem trochę tu i trochę tu, jedną nogą tu, drugą nogą tu. No nie. Albo jesteś w miejscu, gdzie jesteś właśnie okradana, zabijana i niszczona, albo jesteś w miejscu obfitowania, w miejscu, gdzie masz wszystko, gdzie czujesz się zaopatrzona. I tak naprawdę to wcale nie zależy od tego, ile masz. Nie zależy od tego, ile masz na koncie, nie zależy od tego, jaki masz samochód, jaki dom, ile zarabia twój mąż, właśnie w jakich warunkach mieszkasz, gdzie pracujesz. To nie ma żadnego znaczenia. W takim razie, czy masz wpływ na to, Gdzie będziesz, w którym miejscu będziesz, czy w miejscu obfitowania, tam gdzie owce mają życie, mają je w obfitości, czy też w miejscu braku. Oczywiście, że tak. Wybór należy do ciebie i do mnie. I tylko my mamy na to wpływ, nikt inny. Ale tak naprawdę nie zależy to od tego, ile mamy, ale od tego, co myślimy i co mówimy, co ogłaszamy. Jeżeli ciągle myślisz o tym, że masz za mało, że ci brakuje, że ci nie starczy, że nie dasz rady, martwisz się, że jak już będziesz na emeryturze, to sobie nie poradzisz, bo nie dasz rady opłacić wszystkich rachunków. Jeżeli ciągle narzekasz i ogłaszasz to, że ci brakuje, zarówno w sferze finansowej, jak i w ogóle w każdej innej dziedzinie twojego życia, to w takim razie będziesz zbierać też owoce tego braku. Ciągle będziesz okradana przez diabła. Wiecie, i to nie jest jakaś nowość. To jest coś, co Słowo Boże mówi nam od tysięcy lat, że to, co siejesz, to będziesz też zbierać. A ludzie, fizyka, nauka doszła do tego też jakiś czas temu, że to, co wysyłamy w przestrzeń, to, co wysyłamy, co mówimy w naszą rzeczywistość głośno, to potem do nas wraca i to się materializuje i owoce tego zbieramy. Co siejesz, to też zbierasz. Co ogłaszasz, to masz. Nie oczekuj tego, że nawet jeżeli będziesz stała na żyznej ziemi, ale będziesz siała ocet, będziesz zbierała truskawki czy maliny. No nie, jeżeli ciągle będziesz siała, będziesz mówiła rzeczy negatywne, rzeczy złe, rzeczy związane właśnie z brakiem i z tym, że może mi tak łatwo mówić, inni cię nie rozumieją, bo inni mają więcej, mają dużo, to rzeczywiście tak będzie. Będziesz widziała u siebie ciągle brak i ten brak się będzie pomnażał, a inni będą mieć coraz więcej. Będziesz się dziwiła, dlaczego tak jest, że to jest niesprawiedliwe, że im tak bardzo Bóg błogosławi, a tobie nie. Ale tak naprawdę to ty sama, ja sama, jeżeli tak postępuję, jesteśmy temu winne, bo co ogłaszamy, co myślimy, to ogłaszamy, a potem też to będziemy zbierać. Dzisiaj przykro mi patrzeć na to, jak tak naprawdę widzę ciągle te same osoby, które Starają się mieć coraz więcej, pracują w kilku różnych pracach, chwytają się wszystkiego, żeby tylko więcej zarobić. I ciągle mają mało, ciągle widzą tę szklankę do połowy jednak pustą, a nie pełną. Ciągle narzekają, a nie chrześcijanie to nawet przeklinają, że ciągle mają tak mało i że rachunki są takie, takie wysokie. Wiecie, przykro mi też patrzeć na to, gdy narzekają i gdy jakby brakuje im, pozostają w miejscu braku, gdy chodzi o sprawy Królestwa Bożego, o sprawy dziesięciny. Ja kiedyś też miałam takie podejście, że nie płaciłam na początku, gdy tylko dostawałam wypłatę, ale czekałam, czy mi zostanie. I zwykle był to problem, bo niewiele zostawało. Musiałam jakoś kombinować, żeby tę dziesięcinę, tę część, która się Panu należy dać. Ale również wtedy, gdy, wiecie, obserwuję, gdy mam jakieś takie wyjazdy na przykład chrześcijańskie, to również są osoby, które już z góry zakładają, że nie pojadą, bo nie mają pieniędzy. W taki sposób, mówiąc w ten sposób, nie dajesz jakby Bogu szansy, żeby cię pobłogosławił i te pieniądze ci dał. O ileż lepiej powiedzieć: Panie, Ty wiesz, że nie mam za dużo, ale oddaję Ci to, co mam, pobłogosław to, Ty jesteś Bogiem pomnożenia. Spraw, żebym mogła pojechać na ten wyjazd. Wiem, że to jest Twój czas, wiem, że tam będą się działy dobre rzeczy dla mnie i budujące rzeczy dla mnie. I wierzę, że sprawisz tak, że będę mogła na ten wyjazd pojechać. Wiecie, bardzo często słyszałam takie słowa: a ty to nie wiesz, jak to jest, bo ty jesteś bogata, ty zawsze masz, ty zupełnie nie rozumiesz, nie wiesz, jak jest być w sytuacji, gdy ktoś zarabia bardzo mało. Wiecie, na początku może mnie to irytowało, gdy słyszałam, że jestem taka bogata, bo jednak sama miałam troje dzieci, pracowałam na gołym etacie, mąż pracował w sklepie, nie było 500+ przecież wtedy. Płaciliśmy potężne pieniądze za mieszkanie, ale potem powiedziałam: Boże, jeżeli ktoś nade mną wypowiada takie słowo błogosławieństwa, że jestem bogata, to ja będę odpowiadała amen, tak, jestem bogata. Wiecie, i nie narzekam, naprawdę. Wierzę, że przyjmuję, jestem bogata, dzięki Panu mam coraz więcej, dzięki Panu widzę ten przepływ błogosławieństwa i dzięki Panu mogę chodzić w miejscu obfitości i zasiewać właśnie dobre rzeczy. Dlatego dzisiaj również chciałam zachęcić Ciebie i siebie.
To, co ogłaszasz, do ciebie wraca. Jak wejść do miejsca obfitości? Co zrobić, żeby w tym miejscu się znaleźć? Przede wszystkim badaj swoje serce. Jak reagujesz, gdy nagle przychodzi jakaś okazja, jakaś sytuacja, gdy ktoś mówi, żeby się podzielić, gdy ktoś mówi, żeby komuś finansowo pobłogosławić, żeby gdzieś coś dać, albo że gdzieś tam coś tracisz. Czy wtedy serce bardzo cię boli, czy reagujesz złością, no może nawet nie werbalnie na zewnątrz, ale w środku twoje serce się denerwuje, wściekasz się, bo znowu będziesz musiała dać, a wcale nie chcesz dać. Czy jednak z radością po prostu potrafisz dawać? Dzisiaj radosnego dawcę miłuje Pan i naprawdę więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. Przekonałam się o tym, ale najważniejsze jest to, żeby właśnie umieć dawać z radością. I myślę, że to jest taki pierwszy krok do tego, żeby wejść do tej ziemi błogosławieństwa, do tej ziemi obfitości. Umieć dawać. Umieć dawać z radością i ufać Panu, że On weźmie to w swoje ręce i to pobłogosławi. Zachęcam do tego, żebyście otworzyli swoje Biblię na dłuższym fragmencie, na pierwszej Księdze Królewskiej, 17 rozdziale, od 10 wersu. Eliasz wyruszył zatem do Sarepty, a gdy wchodził do bramy miasta, oto pewna kobieta, wdowa, zbierała tam kawałki drewna. Zawołał więc do niej: przynieś mi proszę trochę wody w jakimś naczyniu. Chciałbym się napić. A gdy szła, aby naczerpać wody, zawołał za nią: przynieś mi też proszę kawałek chleba. Lecz ona odpowiedziała: jak żyje Pan, twój Bóg, nic jeszcze nie upiekłam. Mam tylko garść mąki w dzbanie i nieco oliwy w kance. Właśnie zbieram parę jakichś patyków, żeby przyrządzić coś dla siebie i mojego syna, a gdy to zjemy, to przyjdzie nam umrzeć. Ale Eliasz uspokoił ją: nie bój się, idź i zrób jak mówisz. Najpierw jednak przyrządź mi z tego mały placek i wynieś tu do mnie, a dla siebie i swojego syna przygotujesz coś potem. Gdyż tak mówi Pan, Bóg Izraela: mąka nie skończy się w dzbanie i oliwy w kance nie zabraknie do dnia, w którym Pan znów ześle deszcz na ziemię. Kobieta poszła więc i postąpiła tak, jak jej powiedział Eliasz. Po czym jedli ona, on i pozostali w jej domu przez wiele dni. Mąka nie wyczerpała się w dzbanie, a w kance nie zabrakło wody, zgodnie ze słowem Pana, który wypowiedział za pośrednictwem Eliasza. <clears throat> Mamy tutaj sytuację, kiedy Słowo Boże nam opisuje czas wielkiej suszy w Izraelu. Czas, kiedy ludzie przemierali głodem. I wtedy to właśnie prorok Eliasz przyszedł do pewnej wdowy w Sarepcie, nie do wdowy który z kraju, z ludu, który wybrał Pan, ale do wdowy w Sarepcie i poprosił ją o to, żeby zrobiła mu chleb. Okazało się, że nie miała już mąki, że nie miała już wody, że to, co zostało na dnie, starczyło na ten ostatni bochenek chleba dla niej i dla jej syna. Potem mieli to zjeść i po prostu umrzeć, bo nie mieli już więcej nic do jedzenia. Jednak Eliasz wyrzekł słowo Pana, które brzmiało: mąka nie skończy się w dzbanie i oliwy w kance nie zabraknie do dnia, w którym Pan znów ześle deszcz na tę ziemię. I potem jedli zarówno ona, jak i Eliasz, jak i jej syn, jak i wszyscy domownicy. Mąka nie wyczerpała się. Mało tego, Bóg potem pobłogosławił ją jeszcze bardziej, bo okazało się, że gdy jej syn ciężko zachorował i umarł, to właśnie Eliasz modlił się nad tym synem i ten syn znowu ożył. Zobaczcie, ta wdowa nic nie miała. Gdyby powiedziała: słuchaj, no nie ma szans, nie mam nic, nie będę tobie dawać, bo najpierw nakarmię siebie i swojego syna, a jak coś nam dostanie, to ewentualnie oddam tobie. Ale wtedy zginęłaby ona i jej syn. Rzeczywiście zjedliby ten ostatni kawałek chleba i więcej już by nie mieli. Ale przez to, że zaufała słowu Pana i wtedy, gdy właśnie już nic nie miała, z ostatniej części mąki i oliwy upiekła chleb i dała Eliaszowi. Nie zginęła, ale zarówno ona, jej syn, jak i domownicy byli w miejscu obfitowania. Mieli co jeść. Wiecie, przypomniała mi się też sytuacja, kiedy jakiś czas temu, kiedy rzeczywiście tych pieniędzy nie było za dużo, za ostatnie pieniądze z wypłaty rzeczywiście kupiłam książki chrześcijańskie, które mnie bardzo poruszyły i miałam jakoś tak pomyślałam sobie, ach Panie, kupię je, wierzę, że Ty jesteś nad tym wszystkim i Ty błogosławisz. Rzeczywiście te książki potem pożyczyłam różnym ludziom, pełniły one taką funkcję ewangelizacyjną i nigdy się nie zdarzyło, żeby zabrakło chleba w moim domu, żeby w ogóle czegoś mi zabrakło. Więc naucz się dawać właśnie wtedy, gdy nie masz. Po prostu ufaj Panu. Nie wtedy, gdy ci zbywa, ale wtedy, gdy nie masz. To jest pierwszy krok do tego, żeby znaleźć się w miejscu obfitowania. Kolejna rzecz, bardzo ważna, bądź wdzięczna i ogłaszaj słowa właśnie obfitości. Proklamuj to, że masz, nie narzekaj, ale dziękuj za wszystko to, co Bóg dla ciebie przygotował. Dziękuj i błogosław każde pieniądze, które spływają na twoje konto. Dziękuj i błogosław wszystko to, co jest w twoim domu. I naprawdę ogłaszaj, ogłaszaj, że masz, że Bóg powołał cię do życia w obfitości i ta obfitość jest ci dana. Ona na ciebie czeka. Jeżeli zaczniesz tak ogłaszać, to wkrótce zobaczysz, że to staje się rzeczywistością w twoim życiu. Wiecie, przypomniała mi się od razu pewna konferencja, Wielkiego męża Bożego, konferencja w Polsce Reinharda Hitlera, kiedy to mówił słowo i chciał pokazać, że Polacy rzeczywiście nie potrafią brać. Wyciągnął w pewnym momencie 100 zł ze swojego portfela i powiedział, kto weźmie, kto chce. No i wtedy nastąpiła pewna konsternacja, wiecie, poruszenie. Niektórzy zaczęli się troszeczkę tam śmiać, ale nikt nie odważył się wyjść po tą stówę. Jedynie mały chłopczyk, małe dziecko, nie wiem, czy to był chłopczyk, czy dziewczynka, małe dziecko wybiegło po te pieniądze i po prostu szybko je złapało i zabrało. I rzeczywiście dostało tą stówę. I wtedy on powiedział, że my mamy też takie podejście właśnie, że nie potrafimy brać. Tak naprawdę nie jesteśmy pewni, czy to jest dla nas, czy nie dla nas, czy rzeczywiście Bóg nam to daje, czy może tylko sobie z nas żartuje. Nie mamy takiej ufności jak dziecko po to, żeby sięgać po tę całą obfitość, którą Bóg dla nas przygotował. Kolejna sytuacja. Nie patrz na braki. Wiecie, i tutaj przypomniała mi się historia o Dawidzie i Goliacie. Wiecie, gdyby Dawid patrzył na to, że on nie ma, że jest o wiele niższy, że jest słabszy, że nie ma takiego uzbrojenia, że nie ma takiej dzidy, czy takiej tarczy, jedynie proce, nigdy w życiu nie wyszedłby do walki. Podobnie jak pozostali Izraelici, którzy po prostu bali się, na których po prostu padał strach, ilekroć widzieli Goliata, potężnego człowieka uzbrojonego, który na dodatek jeszcze z nich szydził. Jedynie Dawid wszedł w to miejsce obfitowania. Na tyle ufał Bogu, że wiedział, że Bóg go wyratuje, że to jest jego walka. Ty postępuj tak samo. Nie patrz na braki, nie patrz na to, czego nie masz. Nie porównuj się z innymi, że ktoś ma tak dużo, a ty masz tak mało, więc ty nie. Nieprawda, nieprawda. Nie patrz na to w ten sposób. Zacznij właśnie więcej dawać. Zacznij zachowywać się tak, jakbyś miała. Jakbyś miała, a wkrótce z Bożym błogosławieństwem, z Bożą pomocą to otrzymasz. I jeszcze jeden fragment z drugiego listu do Koryntian, z 6 rozdziału, od 8 do 10 wersu. Przez chwałę i hańbę, przez sławę i niesławę, jako zwodziciela, jednak godni zaufania, jako nieznani, a jednak dobrze znani, jako umierający, oto żyjemy, jako bici, a jednak nie zabici, jako zasmucani, a jednak zawsze radośni, jako ubodzy, a jednak wielu wzbogacający, jako nic nie mający, a jednak posiadający wszystko. Tak żyli pierwsi apostołowie, pierwsi chrześcijanie, jako nic nie mający, a jednak posiadający wszystko.
a jednak posiadający wszystko. Wiecie, przebywanie w Bożej obfitości to nie to, co mamy, to nie to, czego dotykamy, ale to stan serca. Blisko Jezusa, przy Jego stole, który jest ciągle dla nas zastawiony najlepszymi, najwspanialszymi skarbami, radością, miłością, pokojem, zdrowiem, cierpliwością, wspaniałością, wolnością, przebaczeniem, dobrocią i po prostu tym, że jest tam Jezus, że On sam wystarczy, że naprawdę przy Nim czujemy się w pełni zaopatrzone i wiemy, że On nam tak błogosławi, że mamy w Nim wszystko. Choć możemy mieć niewiele, to jednak będziemy żyli i mieli świadomość tego, że niczego więcej nie potrzebujemy. Gdy wejdziesz do tego miejsca obfitości, może się okazać, że to wszystko, czego tak bardzo pragnęłaś, czy pragnąłeś, za czym tak tęskniłaś, nie jest ci w ogóle do niczego potrzebne. Bo Bóg daje ci życie w obfitości, ale nie tak, jak sobie to wyobrażałaś, tylko zupełnie inaczej. To nie pieniądze, nie dom pięknie urządzony, nie bogaty samochód, nie ubranie, jakie nosisz, stanowią o twojej obfitości i o twoim bogactwie, ale właśnie obecność naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale zasiadanie przy Jego stole, który jest obficie dla nas zastawiony. Wejdź w to miejsce dzisiaj razem ze mną i ogłaszaj właśnie słowa obfitości. Przestań już przebywać w miejscu braku. Poproś Ducha Świętego, żeby zaprowadził cię do tego miejsca obfitości. Duchu Święty, teraz stawiam przed Tobą siebie i każdą osobę, która modli się ze mną, Panie. I ja dziękuję Ci za to, że Ty dałeś Jezusa po to, żeby był najlepszym pasterzem i po to, żeby właśnie przyszedł do życia każdej z nas, byśmy miały życie i miały je w obfitości. I Boże, możemy doświadczać jej obfitości, możemy doświadczać namacalnie tej pełni, która jest w Jezusie Chrystusie. Pełni tego wszystkiego, za czym tak naprawdę tęsknimy. Pełni miłości, pełni szczęścia, pełni radości, pełni pokoju, pełni siły, pełni wiary, pełni zdrowia.
Pełni cudownego życia blisko Jezusa. Panie, ja chcę codziennie zasiadać przy tym stole. Ja chcę codziennie kroczyć w miejscu obfitości, w tej ziemi obfitości. Chcę siać to, co dobre. I Boże, chcę ogłaszać wdzięczność, dziękować Ci za wszystko to, co w Tobie mam. Za to, że mogłam Cię poznać, za to, że mogę doświadczać obfitości, za to, że mogę dzielić się obfitością, za to, że mogę cieszyć się obfitością, mówić o niej i być szczęśliwa w niej. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochani, dziękuję, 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 że jesteście. Dziękuję za każdy komentarz, dziękuję za każdą łapkę podniesioną w górę, dziękuję za to, że te filmiki przesyłacie, za to, że je udostępniacie, za to, że po prostu stanowimy taką społeczność modlitwy kobiet. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem. Do następnego razu.